Kamil N. zabił własnych rodziców i pomogła mu w tym jego dziewczyna Zuzanna M. Zrobili to, by móc być razem i przy okazji zagarnąć ogromny spadek po zmarłych. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój zbrodni.
W nocy z 12 na 13 grudnia 2014 roku w Rakowiskach niedaleko Białej Podlaskiej doszło do wstrząsającej zbrodni. 18-letni wówczas Kamil N. i Zuzanna M. w środku nocy zakradli się do willi rodziców chłopaka Jerzego i Agnieszki N. Wszystko po to, by zamordować ich z zimną krwią. Zabójstwo zaplanowali w najmniejszych szczegółach. Chcieli, by całość wyglądała jak na filmach. Weszli do sypialni na piętrze i zaatakowali w tym samym czasie, kiedy ich ofiary jeszcze spały. Jerzy N., pułkownik Straży Granicznej, walczył o życie, choć został ciężko ranny. Powalił Zuzannę, wytrącił jej z dłoni nóż. Prawdopodobnie przeżyłby atak i pokonał dziewczynę, gdyby nie to, że jego własny syn, Kamil, postanowił pomóc jej i zaatakował ojca od tyłu. Kilkakrotnie dźgnął go w plecy, póki mężczyzna nie padł bez życia na ziemię. Wtedy 18-latek rzucił się na matkę, która próbowała uciec. Złapał ją w drzwiach wejściowych i zadźgał, podobnie jak ojca. Na sam koniec poderżnął kobiecie gardło. W trakcie szarpaniny z ojcem chłopaka Zuzanna ugryzła go w dłoń. Nie chciała jednak zostawiać śladów zębów po sobie na ciele ofiary, więc spróbowała odciąć mu ręce. Nie udało się i ostatecznie w panice para wybiegła z domu. Przebrali się w nowe, czyste ubrania i pojechali do Krakowa, by wziąć udział w wieczorku poetyckim. Zuzanna chciała bowiem zostać artystką i miała spotkać się ze swoimi pierwszymi czytelnikami. Razem z Kamilem zachowywali się tak, jakby nic się nie stało, mimo że pozostawili po sobie pełne krwi pobojowisko. Policjanci błyskawicznie odkryli prawdę, mimo że para nastolatków była przekonana, że śledczy nie trafią na ich trop. Przyznali się do winy. Początkowo wręcz chwalili się zbrodnią, co jeszcze bardziej szokowało opinię publiczną, ale w trakcie procesu zmienili podejście. Zaczęli wzajemnie oskarżać się o nakłanianie do zbrodni, rzekoma miłość przestała mieć dla nich znaczenie. W sądzie każdy z nich myślał tylko o sobie. Sąd skazał Kamila N. i Zuzannę M. na 25 lat więzienia. Ludzie byli oburzeni, bo byli pewni, że para usłyszy karę dożywocia. Tak się jednak nie stało, a wymiar sprawiedliwości tłumaczył decyzję młodym wiekiem sprawców. Interweniował w tej sprawie nawet minister Zbigniew Ziobro, który zaskarżył wyrok. Sąd Najwyższy otrzymał kasację, lecz ostatecznie uznał, że nie ma przesłanek, by zmieniać wysokość kary i pozostał przy 25 latach więzienia.
Pokój zbrodni.